Wynik wyborów z 16 listopada to jawny dowód na to, że rządzący nie liczą się z wolą obywateli. Dzień, który miał być świętem demokracji, stał się jej zaprzeczeniem. Poszliście do wyborów, by zmienić Polskę, a okazało się, że ponad 5,5 miliona Polaków pomyliło się, złożyło głos nieważny, że ponad 2,5 miliona Polaków źle zagłosowało w wyborach do sejmików wojewódzkich. Do tej pory dlaczego te głosy zostały uznane za nieważne, dlaczego zostały odrzucone, nie wyjaśniono. I tylko dzięki silnemu głosowi niektórych zdrowo myślących środowisk udało się zatrzymać proces niszczenia tych kart i być może uda się też zbadać, jeśli ugnie się Państwowa Komisja Wyborcza pod coraz to nowymi głosami, by niezależni politolodzy, by grono niezależnych socjologów zbadało te karty do głosowania, które uznano za nieważne.
Zachęcamy wszystkich, aby wzięli udział w naszym marszu. Jesteśmy tutaj po to, aby w pokojowy sposób pokazać, że ta demokracja to nie demokratyczna demokracja. Chodźcie z nami, kochani.
Chodźcie z nami! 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 Chodźcie z nami!
Chodźcie z nami! Kochani, zobaczcie, jest nas naprawdę dużo. Jesteśmy ludźmi dużo odważniejszymi powiedzieć, że nie zgadzamy się na to, aby po 8 latach rządów PO-PSL było tak ogromne bezrobocie nie tylko w naszym województwie, ale także w całej Polsce. Demokracja polega na tym, aby pracować, aby mieć dostęp do pracy, a jak na razie wielu osób dostęp do pracy mają znajomi i działacze partyjni. To nie jest demokracja. My chcemy wolności. W sposób pokojowy jesteśmy tutaj, aby zaprezentować swoją niezgodę na tę sytuację. Te róże pokazują, że nie jesteśmy kibolami, nie jesteśmy przestępcami, jak stara się mówić o środowiskach patriotycznych wiele mediów. Jesteśmy ludźmi, którzy w pokojowy sposób, a także w ciszy, starają się pokazać, że nie zgadzają się na to, co dzieje się w naszej ojczyźnie.
Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Miejsca
Jest teraz symbolem walki Polski w 2015 roku. Dlatego bardzo Was prosimy, abyście poszli z nami i pokazali, że walczymy o prawdziwą demokrację, a nie o fałszywą demokrację. Chodźcie z nami.
Złożymy wiązankę kwiatów. Pod pomnikiem Armii Krajowej przemówi do nas przedstawiciel środowiska kombatantów, pan Jerzy Zawadzki. Pamiętajmy, dziś wielka rocznica, 73 lata temu ponad 300 tysięcy Polaków zgromadziło się w jedną wielką Armię Krajową. Armię, która miała obronić Polskę i Polaków przed eksterminacją. Kilka dni temu obchodziliśmy rocznicę pierwszej wywózki na Sybir, na Daleki Wschód. 10 lutego 75 lat temu wywieziono pierwsze kilkaset tysięcy Polaków z Kresów Wschodnich.
Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom!
Tak, podejdźmy tutaj bliżej. Bądźmy razem. I twierdzą, mamy przecież demokrację, mamy wolne media, ale my, którzy tutaj dzisiaj są, doskonale o tym wiedzą, że Polska przeżywa dramat demokracji. I jest to antyczny dramat. Zabrakło tylko Eryni, aby wymierzyć sprawiedliwość. Kilka miesięcy temu wiele milionów Polaków oddało nieważny głos w ważnych wyborach samorządowych. I wiemy o tym, że ci Polacy, którzy poszli w dobrej wierze na wybory, że ten ich głos nie był autentycznym głosem wyborczym. Zaświadczyły o tym badania Exit Poll, ale i również badania naukowe. Jeden z profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego, Jarosław Flis, stwierdził, że podczas tych wyborów Polacy nie oddali autentycznej woli wyborczej.